Siemanko wszystkim, z tej strony MrCinekS i dzisiaj nagrywamy serię z 1.8.1 wersji Minecrafta. Będzie to taka luźna seria, w której będę sobie budował różne budowle, a także po prostu grał sobie tak na całkowitym relaksie. W pomiędzy odcinkach nic nie będę robił, tylko podczas gry. No okej. A więc tak, na początku wybieramy sobie survival oczywiście, no i tworzymy. Nazwę dam sobie nowa seria. Na przykład, nie wiem, jaką by tu nazwę dać ten problem? Może spokojna? Okej, wiem, nazwa bez sensu, no ale cóż tam. Okej, generuje nam się świat. Myślę, że nie będzie lagowało za bardzo. Jeśli nie, no to naprawię sobie tutaj szybko. Okej, no to już jesteśmy na naszym pięknym biomie. Jak widać, mamy lekkie lagi. Jednakże nie jest tak źle. Ale to pomiędzy następnymi odcinkami już wszystko ładnie sobie ogarnę. No i co najpierw? Witajmy w Minecrafcie, inventory, no dobrze. Najpierw co bym chciał zbierać sobie? No to na pewno będzie drewno, żeby zbudować cokolwiek, zrobić potrzebne nam przedmioty. A więc no do roboty. Będę chciał na pewno zamieszkać w jakimś terenie, czy ja wiem, może górzystym, coś takiego myślę sobie. Wiem, że ta seria nie będzie miała dużej ilości wyświetleń. Jeśli będzie nawet 50 pod filmikiem, no to już naprawdę będę super szczęśliwy. W sumie ja gram sobie tylko tak sam dla siebie. I tak dla zabicia wolnego czasu, prawda? Kiedy będą wychodzić odcinki? No czy ja wiem? Na pewno co jakiś czas, ale nie wiem jeszcze co jaki. Myślę, że przynajmniej jeden w tygodniu pojawi się na internecie, YouTubie, tak na moim kanale. Także zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału, żebyście mogli sobie oglądać moje serie. To nie tylko będą z Minecrafta. <clears throat> Tak, będą jeszcze także z innych gier. Minecraft to będzie tylko taka luźna seria, na której będę sobie budował budowlę z dirtu i w ogóle super z kobla. No dobrze. Teraz może poszukamy jakiegoś mięska. O, świnka nam ucieka. Chodź tu, świnko, albo dobrze, dajmy śwince spokój, bo jeszcze mnie ugryzie i tyle będę z tego miał. O, jakie drzewo zajebiste. Epickie. Nie no, naprawdę fajne. Osobiście nie lubię takich wielkich, dziwnych drzew, ale to nawet jest fajne. Okej, mamy drewno, może przeróbmy sobie je na deseczki czy coś, bo wiecie jak jest. Okej, mam 40 drewienka.
Tak. Już jestem z powrotem. Dobrze, no tutaj sobie crafting stworzymy. Musiałem zamknąć okno na chwilkę, żeby nie było takich hałasów i w ogóle. Stwórzmy sobie patyki. Patyczki mamy. Co by tu najpierw zrobić? Na pewno będzie potrzebny nam kilof. To jest podstawa. Drugą rzeczą potrzebną będzie nam siekierka. Też się przyda, żeby wykarczować nasz las. Jeszcze teraz stwórzmy sobie mieczyk, żeby mieć już na zapas wszystko potrzebne nam na starcie. Ok, już pięknie sobie ogarnąłem, tu mam sadzoneczkę. Tak, tak. I no to lecimy. Chociaż crafting weźmiemy sobie, bo czemu nie? Czemu gram na takiej starej wersji? No nie jest wcale taka stara nawet. Szczerze mówiąc, grałem sobie w niej. Najfajniejsze chwile na Minecrafcie spędziłem na tej wersji akurat. No i chciałem do niej powrócić. O, glina, fajnie. Ale może teraz nie będę gliny zbierał. Lubię także budowlę z cegiełek. O, yes. No, piękny widok, że tak powiem. A teraz poszukajmy sobie jakiejś może mini kopalni czy coś w tym stylu. Trzcina, zbier trzcinę. Nie, no może najpierw chickena zabijemy, żeby mieć jakieś tam na przeżycie cokolwiek pokarmu. Myślałem także, żeby sobie zagrać na jakiejś jeszcze starszej wersji, ale stwierdziłem, że ta jest i tak bardzo fajna. Łatwo się chickeny zabija jeszcze w tej wersji na jednego headshota. Czy jak to się tam zwie. Ile odcinki będą trwać? No nie wiem. Na pewno nie takie strasznie długie. Myślę, że około 10 minut, bo poza tym komu by chciało się takie długie odcinki nagrywać, prawda? I potem oglądać, co znaczy się wam. No dobrze, może najpierw trochę węgla. Wungiel. What the fuck? Aha, chyba że na tej... Co ja już... A nie, jednak zebrało węgiel. Myślałem, że potrzebny jest kilo do tego jakiś inny czy coś. Zapomniało mi się już. Minecrafta już nie gram tak często, szczerze mówiąc, ale chciałem powrócić sobie. Teraz jest chyba aktualnie 1.5 wersja? Możliwe, może jeszcze jakaś nowsza. Nie wiem, nie wiem. Pięknie idzie nam. Dobrze jest, już mamy troszkę, żeby oświetlić sobie naszą superowy domek, który powstanie za niedługo. A, wykopię sobie to całe. I zaraz zamienię sobie wszystko na porządne, kamienne rzeczy. Tylko jeszcze gdzie chcę sobie mieszkać? Oto jest pytanie. Chicken, chodź tutaj. Ok, będę miał sobie już czym przywędzić, przygrillować nasze jedzonko. Sezon na grilla się zaczął, prawda?
O, dużo chickenów, fajnie nawet. Chociaż nie są mi teraz akurat jakoś specjalnie potrzebne. Chociaż też chciałbym, żeby był jakiś biom, które są drzewa, bo tutaj cholerka nie widzę w ogóle drzew. O, owca, chodź tu do mnie, chodź, daj, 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 daj. Dzięki, ziom. Też przydałoby nam się łóżko, prawda? Początkowa rzecz, łóżko. Potem to nie chce mi się całej nocy przesiedzieć, kiedy koło mnie potwory będą grasować. Czy ja wiem, czy się zapuszczać w tę stronę, jak sądzicie? Dosyć podejrzanie tutaj to wszystko wygląda, jeszcze w ogóle drzewek nie widzę, a nie chce mi się potem zapierdzielać taki kawałek, żeby przynajmniej jeden klocek drewna dorwać, nie? Też to za bardzo nie ma sensu. Tak gdzieś w połowie sobie gdzieś tutaj znajdę jakąś fajną miejscóweczkę. O, trawka. Świat nam się ciągle generuje. Ogólnie muszę sobie przypomnieć, co tutaj można budować, co tu już mamy w inwentorze i tym podobne. Oczywiście nie będę grał na Creative ani niczym takim. Gram sobie po prostu na tym świecie tak sobie na spokojnie i w ogóle. No i dobrze. Dalej szukamy sobie jakiejś fajnej miejscówki. W tym będzie cholerny kłopot moim zdaniem, bo nigdy nie mogę sobie wybrać jakiegoś miejsca, żeby można było sobie wybudować coś fajnego i żebym się za chwilę znowu nie przenosił, bo o, a tam jest jeszcze fajniej i w ogóle. O, świnka. O, zjem sobie ciebie. Daj mi steaka! Give me steak! Dałaś mi? Czemu mi nie dałaś? Ej no. Dobrze, nie wiem czemu, to było bardzo podejrzane z tej strony świnki. Tu jest naprawdę fajnie, chyba tutaj się osiedlę. Oh yeah, like it. A wiem, już wiem, gdzie będę miał mój pierwszy domek. Mój pierwszy domek będzie oto tutaj, na tej góreczce. Myślę, że nawet spoko miejsce. Zrobię sobie potem jakiś pomost, będę mógł sobie rybki łowić i tym podobne. Ogarnę sobie teraz szybko łopatkę, żeby górę wyrównać, żeby było naprawdę fajnie i przyjemnie. No dobrze, no to już będzie... A nie, może co ja będę z drewna robił, jak od razu tutaj kobla dam, będzie burżuazja. No i pięknie, pięknie. Od razu tak mam chęci do gry, żeby po prostu masakra. Ale wątpię, że tak wszystko mogę zrobić w tym jednym odcinku, ponieważ bardzo krótko będą trwały takie odcinki. Jak mówiłem, do 10 minut. Jednakże postaram się, żeby jak najszybciej wychodziły następne i następne, prawda? No i dobrze. Tak, tutaj sobie wyrównam i chyba zakończymy nasz pierwszy odcinek, w którym pokazuję wam, jaki świat nam się wygenerował i tym podobne. Następnym zajmiemy się naszym szałasem, a także może jakąś jaskinię dorwiemy. Co wy na to? Pięknie tutaj trawkę wydepilujemy i w ogóle będzie tak pięknie. O, jest. Wiosenne porządki.
No to ładnie, pożegnajmy się jako Steve z moją piękną łopatą. What the fuck, nie można z przodu? Aha, no spoko. No to tak, od tyłu wygląda Steve. Przywitałem się ładnie. <laughs> I pożegnam się bardzo ciekawie. Dziękuję, że chcieliście oglądać ze mną ten jeden odcinek. To już pierwszy odcinek, co ja mówię. No chyba, że ten jeden. Zależy, jak tam się będzie wam seria dalsza podobała. No więc do widzenia wszystkim. Cześć, trzymajcie się.